Takich ludzi się bano. Bano się ze względu na to, że wokół nich rosła legenda ludzi sukcesu, ludzi, którzy mogli walczyć i wygrywać z okupantem.
Można określić go szefem sabotażu Armii Krajowej w czasie drugiej wojny światowej. To dzięki jego decyzjom dokonywano najbardziej spektakularnych egzekucji na niemieckich oficerach i generałach.
dwudziestego czwartego lutego komuniści zamordowali generała Augusta Emila Fieldorfa Nila, legendarnego generała Armii Krajowej. Generał August Emil Fieldorf Nil, żołnierz legionowy, uczestnik wojny polsko-bolszewickiej, organizator i dowódca K D W Komendy Głównej Armii Krajowej, zastępca komendanta głównego A K, dowódca organizacji Nie, zamordowany przez komunistów.
Legionista, bo przecież niemalże uciekł do Legionów i potem w Wojsku Polskim już został na zawsze. Na studiach we Francji i w, przez długi okres czasu służył właśnie w tym nowym, ukochanym przez siebie mieście Wilnie. Piękną kartę zapisał w czasie drugiej wojny światowej. Przedostał się na zachód i tam stamtąd wrócił jako emisariusz. Właśnie stąd jego pseudonim Nil, od rzeki, którą przekraczał, ale też, jak niektórzy mówią, od tego przesłania ówczesnego Nil desperandum, czyli nie należy wątpić.
Generał Fieldorf Nil jest utożsamiany przede wszystkim z Kedywem, czyli z organizacją Armii Krajowej, która działała przeciwko Niemcom i działała w spektakularny sposób. Bo nie tylko prowadziła sabotaż, ale dokonywała również akcji takich jak na przykład zamach na generała S S, który stał na czele policji Dystryktu Warszawskiego, na Franza Kutscherę.
Jeśli idzie o taki element organizacyjny, wojskowy tej operacji, to można powiedzieć, że był przeprowadzona ona perfekcji, perfekcyjnie, mając tak słabe środki, jakimi dysponowała wtedy A K. No najlepszy dowód, że była to dobra operacja, to jest to, że została skutecznie wykonana. Można tylko żałować, że do dzisiaj nie jest ta akcja znana poza granicami naszego kraju, a o wiele większą popularnością cieszy się słynna akcja zlikwidowania gubernatora Czech i Moraw przez wywiad brytyjski i czeski. Myślę, że to, co zrobił generał Fieldorf Nil, to absolutnie zasługuje na większą znajomość poza granicami naszego kraju, gdyż w czasach okupacji zrobić tak dobrą operację likwidowania generała S S to jest naprawdę bardzo duża sztuka.
Generał Nil zaangażował się po drugiej wojnie światowej w organizację Niepodległość, czyli w skrócie Nie, Organizację, która miała na celu przede wszystkim utrzymanie Polaków w, w zdolności do walki o pełną suwerenność Rzeczypospolitej po drugiej wojnie światowej. Generał Fieldorf tak naprawdę mógłby żyć spokojnie, gdyby nie kolejna okupacja sowiecka, która nastąpiła po drugiej wojnie światowej. A był utożsamiany nie tylko z walką przeciwko Niemcom, ale przede wszystkim z możliwościami narodu polskiego do walki z okupantem.
W pięćdziesiątym pierwszym, gdy próbował się ujawnić, został aresztowany.
Fieldorf Nil jest przede wszystkim symbolem prześladowań z czasów po drugiej wojnie światowej. Wszyscy pamiętają doskonale jego gehennę, która miała miejsce w więzieniu, po prostu politycznym więzieniu z czasów P R L-u.
Takich ludzi się bano. Bano się ze względu na to, że wokół nich rosła legenda ludzi sukcesu, ludzi, którzy mogli walczyć i wygrywać z okupantem, no i ludzi, którzy też mogli stanąć na czele tego typu organizacji, która była zdolna do walki z okupantem. Dlatego generał został zamordowany przez komunistów.
dwudziestego czwartego lutego pięćdziesiątego pierwszego roku wykonano na nim wyrok śmierci przez powieszenie. To była zbrodnia komunistyczna na legendarnym generale Armii Krajowej.